Uroczyście, choć nietypowo, bo na półmetku budowy uczczono kolejną ważną inwestycję szpitala powiatowego w Busku Zdroju. Akt erekcyjny nowego bloku operacyjnego podpisali przedstawiciele władz i kadry placówki oraz świętokrzyscy samorządowcy i politycy. Został on uroczyście wmurowany w fundamenty powstającego budynku.
Nowy blok operacyjny zastąpi w stu procentach stary blok operacyjny. Trzy sale operacyjne w pełni wyposażone, połączone z centralną sterylizatornią, salą wybudzeń. To już jest ten najwyższy standard.
Kolejny etap w funkcjonowaniu buskiego szpitala, kolejne pomysły, zaawansowana budowa bloku operacyjnego, ale też pomysły na modernizację bloku oddziału dziecięcego, bardzo potrzebnego w, w tym szpitalu. Także no, ewidentnie trzeba dzisiaj pogratulować i powiatowi, i panu dyrektorowi e, tych inwestycji w buskim szpitalu.
Podczas swojej wizyty w szpitalu marszałek Adam Jarubas stawiał tutejsze inwestycje za wzór dla wielu świętokrzyskich placówek zdrowotnych.
W przypadku buskiego szpitala o inwestycjach musimy mówić w liczbie mnogiej. To nie jest ta inwestycja, to jest cały szereg inwestycji. Dzisiaj symbolicznie zbiega się to z trzecią rocznicą obecności tutaj kolegi dyrektora Grzegorza Gałuszki. Jest to ogromna praca, która została tutaj wykonana, to widać.
Dowodem na dynamikę rozwoju buskiej placówki jest fakt, że w ciągu minionych trzech lat zrealizowano tu przedsięwzięcia za ponad dwadzieścia jeden milionów złotych, a liczba leczonych w szpitalu pacjentów wzrosła o ponad dwa tysiące trzysta osób.
Zaczęliśmy od przebudowy laboratorium, inwestycja na kwotę osiemset tysięcy. W późniejszym etapie informatyzacja szpitala dwa i pół miliona, sześć i pół miliona modernizacja izby przyjęć i oddziału intensywnej opieki medycznej, lądowisko dwieście dwadzieścia tysięcy, sprzęt zakupiony za milion osiemset na oddział chirurgiczny, urologiczny i stację dializ. No i te wszystkie drobne remonty, modernizacje, projekty, pomysły zrealizowane związane z poprawą świadczeń leczniczych, które tutaj są pacjentom oferowane.
Niemal wszystkie inwestycje otrzymały co najmniej pięćdziesięcioprocentowe wsparcie unijne.
W ciągu tej mijającej siedmiolatki jeden z najwyższych wskaźników udziału wydatków na zdrowie w regionalnym programie operacyjnym, prawie siedem procent. I zgodnie z taką ideą i zasadą, którą wyznajemy, czyli zrównoważony rozwój, nie próbowaliśmy zagarnąć wszystkich pieniędzy dla szpitali wojewódzkich, marszałkowskich, ale uznając aspiracje i ambicje środowisk lokalnych, dyrektorów powiatowych Z O Z-ów, wspomogliśmy w zasadzie każdy powiatowy szpital.
Prawie połowa kosztów budowy nowego bloku operacyjnego to dofinansowanie z R P O. Łączny koszt inwestycji to około sześć i pół miliona złotych. Całość ma być gotowa jeszcze w listopadzie dwa tysiące czternastego roku.